Witam wszystkich w kolejnym odcinku Taby versus Spacje. Adam Polak.
Andrzej Wysoczański.
Na co dzień pracujemy w The Software House, gdzie pomagamy budować fajne aplikacje, a po godzinach całą zdobytą naszą wiedzą dzielimy się właśnie w tym podcaście. Andrzej, dzisiaj rzucimy taki temat, który no myślę, że będzie trochę kontrowersyjny dla wielu.
No, spodziewam się, że bardzo kontrowersyjny.
No, kojarzę przez lata, jak tam, nie wiem, dziesięć lat temu przechodziłem do T S H, to jednak taki temat T D D, Test-Driven Development był bardzo, bardzo popularny. Pamiętam, że na każdej konferencji musiały być jakieś prezentacje o tym, jak to robić, jak do tego podejść, jak to wygląda, jakie to ma benefity. Niektórzy starali się powiedzieć o jakichś wadach, no ale mam wrażenie, że w całym takim naszym świecie I T od jakiegoś czasu to T D D no, jest trochę traktowane jak takie rozwiązanie wszystkich problemów w projekcie. Jeżeli coś jest nie tak z jakością, T D D.
T D D.
<laughs>
No dobra, ale czy to faktycznie jest aż takie fajne? Wiesz, ja patrzę trochę z perspektywy, może nie tyle, że frontendowej, patrzę z perspektywy całej aplikacji.
Znaczy, myślę, możesz patrzeć z perspektywy frontendowej, tam, tam jest dziki zachód.
Tam to jest w ogóle bez sensu.
<laughs>
Tak, tam jest dziki zachód. Oczywiście da się zrobić T D D na frontendzie, no ale powiedzmy sobie szczerze, że jest to dużo, dużo rzadsze rozwiązanie niż, niż w części backendowej, nawet ze względu, wiesz, testowanie jakichś dynamicznych komponentów przed ich stworzeniem, no trochę bez sensu. Testy jednostkowe, integracyjne jak najbardziej na froncie, no ale jednak to T D D to jest, to jest święty graal backendu, a nie, a nie frontu.
Mhm. Znaczy, wiesz, generalna idea, no wydaje mi się, że jest dość spoko, bo to jest, wiesz, takie powiedzenie, pierw napisz testy, potem zrób implementację tego, co napisałeś, żeby od razu na bieżąco widzieć, co działa, co nie działa i tak dalej, nie?
Mhm.
I to ma pewne swoje wady, żeby nie było. Jak na przykład y, dalej...
Pewne? Ja tu widzę bardzo dużo wad.
Y, znaczy, przepraszam, chciałem powiedzieć zalety.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Ma swoje pewne zalety. Y, I wiesz, ja na przykład nie będę ukrywać, nie? Wydaje mi się, że jeżeli ktoś zaczyna programować, to akurat T D D może być spoko, bo to uczy pewnego sposobu programowania i teraz nie chodzi mi o to, żeby najpierw zaimplementować testy, a potem kodzić. Chodzi mi bardziej o projektowanie pewnych rzeczy po to, żeby potem były łatwo testowalne, nie?
Mhm.
Bo żeby tak naprawdę napisać pierw testy, to po pierwsze trzeba mieć wizję tego, co chcesz uzyskać, nie? A po drugie, jak potem te testy będziesz pisać, no to żeby nie robić tutaj jakichś tam szpagatów i wymyślać po prostu kosmicznych rzeczy naokoło wszystko, no to te połączenia pomiędzy czy to klasami, czy mm, jakimiś funkcjami, one muszą być na tyle luźne, że zaczynasz sam korzystać z pewnych patternów, które sprawiają, że te aplikacje są mniej ze sobą, wiesz, połączone, w sensie ten kod jest mniej taki e, ze sobą zbity, raczej jest rozdzielony, pewne rzeczy możesz podmieniać, wiesz, dependency injection i te sprawy nagle wchodzą, nie? I zaczynasz po prostu rozszerzać swoją taką wiedzę, mniej więcej uczysz się, w jaki sposób pisać coś w fajny sposób, nie? Taki, który będzie skalowalny, utrzymywalny i tak dalej, i tak dalej, nie? No natomiast nie ukrywam, no to ma pewną wadę, nie?
Tak.
Żeby trzeba poświęcić dość dużo czasu na to, żeby ten kod wyglądał tak, jak wygląda, nie? Żeby te testy działały tak, jak mają działać. A inna sprawa, nie? W szczególności jeżeli masz aplikację, która jest dość dynamiczna, ja wiem, na przykład w jakimś startupie. Gdybym miał pisać kod T D D w startupie, to za każdym razem bym się wkurzał.
To jest... Tak, to, to jest zabójstwo. Znaczy dla mnie to T D D to jest taki trochę killer efektywności. Bo ja nie mówię, że to jest złe, ale właśnie to, co podajesz, ten startup jest super przykładem, czyli bardzo dynamiczne, bardzo dynamicznie zmieniające się wymagania też czasami. Nie? Ilość czasu potrzebna wtedy na implementację tych testów przed kodem, nawet na jakieś prototypowanie i tak dalej, to jest po prostu bardzo, bardzo kosztowne i to jest duży narzut czasu i trochę, trochę mimo wszystko zabija tą kreatywność, która przy tych projektach dynamicznych i startupowych jest wręcz wskazana. Nie?
I teraz patrz, bo ty mówisz, że, że to jest kosztowne i że zabija efektywność. Wiesz, jakie są najbardziej popularne tezy wszystkich osób broniących T D D? Że ten koszt zwróci ci się później, bo będziesz miał mniej błędów i że ta efektywność jest wyższa w późniejszym, w długoterminowej fazie, nie?
I tu się zgodzę. Jeżeli mamy projekt, który jest bardzo długoterminowy, który ma bardzo dobrze ustrukturyzowaną nawet roadmapę, wszyscy wiedzą, co mają robić. Tam nie ma tej dynamiki, tego dynamizmu. Będzie to jakiś duży moloch korporacyjny albo wiesz, nie wiem, aplikacja jakaś medyczna, gdzieś, gdzie mamy bardzo, musimy być zabezpieczeni z każdej strony.
Mhm.
Super, T D D ekstra, w estymacjach wyjdzie, w dłuższej perspektywie czasu to będzie ok. Ale jeżeli robimy coś od zera, to są jakieś małe aplikacje albo właśnie bardzo dynamiczne, zmieniające się wymagania, to to T D D jest trochę taką kulą u nogi, ale nie mówię też, że testy są złe. Podejście T D D jest złe w tym przypadku, ale powinniśmy pisać testy do już tych części aplikacji, które są stabilne i działają, nie?
Znaczy to, to właśnie mi się podoba, nie? Że mówimy o stabilnych częściach. Nie? To jest dokładnie to samo, co kiedyś, pamiętam, mieliśmy fajny taki odcinek o e, tym, jak podchodzić do testowania, było mowa o end-to-end i wiesz, to podejście, że od razu pokrywać wszystko end-to-end, po czym się okazuje, że interfejs się zmienia raz na tydzień i wszystkie te end-to-end się wywalają, nie?
Mhm. Tak.
Bo prawdopodobnie nie uda wam się stworzyć w taki sposób testów, żeby one były totalnie nieśmiertelne. Takie testy, żeby było śmieszniej, da się zrobić na te części, które są, nie wiem, jakimiś algorytmami, które są stałe, raczej niezmienne, raczej nie będziecie robili tam dużych modyfikacji.
Mhm.
Kontra kod takiej aplikacji nie wiem, flow biznesowych, które na wczesnym etapie projektu zapewniam was, że o ile to nie jest C R U D, typu wiecie, dodajcie sobie kolejny wiersz do, e, do tabelki czy coś, czego prawdopodobnie nie ma sensu testować w taki sposób, nie? To będzie wam się w startupach zmieniać co chwilę, nie?
Mhm.
I to tak potrwa pewnie przez kilka miesięcy, może nawet lat. Tak naprawdę będziecie chcieli mieć kompletnie inne podejście do testowania takiej aplikacji, nie? Inną strategię niż rzucenie się na T D D. Nie? Natomiast ja też zauważyłem coś innego, nie? Że mm, trochę takie, wiesz, realne sprawdzenie, jak to wygląda u nas, nie? E, ja myślę, że mniej więcej od sześciu siedmiu lat praktycznie nie używam T D D. Nie? Praktycznie nie, moje aplikacje są otestowane, mają testy, ale praktycznie od sześciu siedmiu lat prawdopodobnie nie używam T D D w takim stopniu.
Mhm.
Może raz na jakiś czas, jak muszę zrobić jakiś algorytm, który, nie wiem, ma coś policzyć i chcę mieć pewność, że mam wszystkie edge case'y na samym początku i dopiero potem klepię ten kod, to spoko, ale praktycznie we wszystkich, nie wiem, aplikacjach typu endpointy, typu e, e, jakieś e, systemy robiące jakieś operacje biznesowe, nie będące data engineeringiem, bo jeżeli, wiecie, mówimy o jakimś tam E T L-u, transformacja z jednego setu na drugi, to akurat tutaj T D D ma sens, wiesz, co dostaniesz na wejściu, wiesz, co dostaniesz na wyjściu, z góry ustalone wymagania, super, fajnie, zróbcie sobie T D D, nie?
Tak. Tak.
I tam może nawet i to używam, ale w większości projektów, w których byłem, przestałem używać T D D w momencie, kiedy, nazwijmy to, zdobyłem tą wiedzę, w jaki sposób budować systemy, które naturalnie same w sobie po prostu stają się testowalne, nie? I po prostu wiem, że na dowolnym etapie będę w stanie te testy wykorzystać, nie? To jest nic innego jak pewna wiedza, nazwijmy to architektoniczna, wykorzystywanie pewnych patternów, które wiecie po prostu, że e, robią taki trochę decoupling od e, różnych części systemu, dzięki czemu możemy testować pewne rzeczy w izolacji. Wiemy, w jaki sposób potem ostatecznie będziemy, nie wiem, podchodzić do testowania aplikacji. Często wydaje mi się, że T D D, jeżeli mam, to jest na tym etapie takim testowania funkcjonalnego endpointów, nie? Czyli, że wiesz, wiem, co mam dostać, do, wiem, co mam wyrzucić do frontendu w konkretnej sytuacji.
Mhm.
Totalnie nie interesuje mnie, co się dzieje w środku, tylko że na końcu ma być odpowiedź taka i taka, nie?
Tak.
Jeżeli tak będzie, jest okej, nie?
No i to, i to ma sens dla mnie. Ale Adam, ja wiadomo, w jakich czasach żyjemy. I powiedz mi z twojej perspektywy T D D w dobie A I?
Znam kilka osób, które testowało podejście, że pierw testy piszą, potem z tego generują kod i znam dość o wiele więcej osób, które działają w drugą stronę.
Mhm.
Mają kod, wygeneruj mi testy. Nie? I e, z takich moich doświadczeń to drugie działa lepiej niż to pierwsze, czyli generowanie kodu z testów działa gorzej niż generowanie testów z kodu. E, tak.
Czyli piszemy kod, a testy generujemy.
Tak. I praktycznie większość takich przypadków osób, które ja kojarzę też u nas w firmie, jak sprawdzałem, jak specjalnie przed tym odcinkiem zrobiłem dość szybką ankietę, to większość działa w drugą stronę właśnie, nie?
Mhm.
Czyli pierw pisze kod, mają już kod, potem e, chcą, żeby ten kod, nazwijmy to, zamrozić, nie?
Mhm.
Bo jak, wiesz, dla mnie napisanie testów to jest zamrożenie, tak będzie, nie?
Tak, tak.
Od tego momentu tak jest, nie? Więc w moment, kiedy chcą to zamrozić, piszą, mówią, ok, wygeneruj mi testy, weryfikują, czy te testy zawierają to, co oni by dali, nie? I zamiast, jak sobie to tak kiedyś liczyli, że wiesz, nie wiem, napisanie testów zajęłoby im godzinę, dwie, coś w tym stylu, albo nawet pół dnia dla czegoś bardziej skomplikowanego, to pięć minut.
No i to jest super podejście, nie? Ale dobry, dobry punkt tutaj powiedziałeś i to też warto mieć na uwadze. Generując te testy, zawsze sprawdźmy, czy jest tam wszystko, co sami byśmy zrobili, nie? Bo mogą być jakieś niuanse, jakieś, wiesz, rzeczy z logiki biznesowej, które edge case'y, które nie zostały wyłapane przez tego A I, nie?
Znaczy, wiesz, znaczy generalnie z roku na rok, z miesiąca na miesiąc te A I stają się coraz lepsze, nie?
Zgadzam się.
Ale dalej kontekst, który ma, jest na tyle wąski i bardzo często nie ma, mając sam kod, nie mając jakiegoś takiego głębszego kontekstu, jakie są procesy biznesowe i tak dalej, nie wiem, nakarmić, musiałbyś chyba nakarmić A I diagramami przepływu stanów, jakimiś architektonicznymi i tak dalej, żeby ostatecznie tak naprawdę było w stanie też biznesowy kontekst zrozumieć, dlaczego coś ma działać w taki, a nie, a nie inny sposób, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
A I bazuje tylko na tym kodzie, który masz w repozytorium, nie? Jeżeli są jakieś reguły albo zasady, które są nie napisane w formie kodu, to nie ma prawa o tym wiedzieć.
Mhm.
I okazuje się, że pewne rzeczy, które potem stosujemy, pewne podejścia, które mamy w aplikacjach, no to one tak naprawdę wynikają, nie wiem, z tego, co jest w Jirze, nie? Tego, co jest w jakimś tam, nie wiem, w tasku opisanym, albo czegoś, co wszyscy członkowie zespołu wiedzą, ale nigdzie nie jest spisane, po prostu, nie?
Mhm. Ale nigdzie nie jest spisany. Tak, tak.
A co gorsza, na pewno nie jest w repo, więc A I jak będzie generować testy, to zrobi wszystko na podstawie takiego common sense, nazwijmy to, nie?
Mhm.
Ale nie, nie rozkmini tych rzeczy, bo nie ma jak, nie?
Mhm.
I teraz dopóki jesteśmy w tym punkcie, to moim zdaniem nawet takie e, generowanie testów, e, nawet takie podejście T D D, bo wiesz, technicznie można by zrobić T D D na A I, powiedzieć A I, wygeneruj mi pierw testy, a potem wygeneruj kod.
Mhm. Tak.
Ale właśnie dopóki nie będzie tego, tej wiedzy, takiej szerokie, bardzo szerokiego kontekstu, to to A I nie będzie w stanie zrobić tych testów, nie?
Ja już widzę kolejny pomysł na nasz biznes, Adam. Po prostu zrobimy asystenta A I, który będzie w tym projekcie od samego początku i będzie tam roli, w roli analityka biznesowego, <laughs> P O S-a, engineering managera i potem jeszcze będzie ci generować testy, mając całą wiedzę na temat projektu.
Ale wiesz, myślę, że powoli idziemy w tym kierunku. Kontekst staje się coraz szerszy, nie?
Mhm.
Coraz więcej można do niego wrzucić. To dalej jest za małe, żeby, nie wiem, być w stanie tak na jeden rzut przeanalizować całą ogromną aplikację, ale nie bez powodu właśnie w tych takich mniejszych systemach typu, nie wiem, podprototypowanie, jakieś takie startupy, coś w tym stylu, te aplikacje, które dawniej bym powiedział, że wiesz, dalibyśmy jakiemuś tam, nie wiem, juniorowi do zrobienia, bo to jest szybka, prosta apka.
Mhm.
Nie bez powodu teraz te apki generuje się jakimś, nie wiem, Lovable, Builder kropka I O, Boltem, siedząc, jakiś deweloper bierze po prostu kursora i wyklikuje, dosłownie wyklikuje, albo wypisuje, o tak bym to nazwał, nie?
Mhm. No tak.
I albo, nie wiem, jakieś V zero, coś w tym stylu i widać po prostu tą zmianę, nie? I te systemy, żeby było śmieszniej, część z nich ma podejście, że mówi, że pozwala ci wygenerować testy.
Tylko że właśnie to działa tak, że pierw generują kod, a potem sobie to dają testy, nie?
Tak, a później do tego testy. Mhm.
I raczej nie widzę w tej dobie takiego A I podejścia T D D, bo założenie jest takie, nie? Wyobraź sobie, T D D miało rozwiązać ten problem, że ludzie tworzyli aplikacje, które są totalnie nietestowalne, nie?
Mhm.
Czyli nie wiem, wszyscy pewnie pamiętamy, albo ci, co nie pamiętają, to sobie sprawdźcie Legacy P H P, e, e, zrozumiecie, o co chodzi przez nietestowalność, nie? Masz jeden wielki plik index P H P, trochę H T M L-a, trochę P H P, powciepywane wszystko, jakieś inkludy, nie inkludy i testuj.
I ja chciałem zauważyć, że największymi orędownikami i osobami, które bardzo chcą korzystać z T D D, to są deweloperzy P H P.
Nie tylko, to jest też Java, e, ale to wszystkie te języki są podobne.
<laughs> Okej, okej. Tak.
Java, dot net i P H P.
Tak.
Nie? Jak dla mnie to już jest, wiesz, ta sama, ta sama rzecz. Patrząc na to, jak ten kod wygląda, ta poziom obiektowości to jest jedno i to samo, tylko trochę inny flavor.
No. Zero dynamiki, chłopaki. Musicie mieć trochę więcej luzu po prostu. <laughs>
<laughs> Tak, chłopaki nie płaczą. <laughs> Znaczy, myślę, że właśnie te języki, które są bardziej startupowe, tak bym to powiedział, nie?
Mhm.
No nie ukrywajmy, Python, Node, Ruby, wszystko to, to, to są startupy raczej, nie? W którymś momencie oczywiście przechodzi to również, wiesz, w enterprise i tak dalej, no ale jeżeli szukasz po prostu czegoś, co jakiejś firmy, która będzie robiła, e, która buduje startup, to raczej znajdziesz te technologie niż, niż inne, nie?
Mhm.
I teraz e, niedawno byłem w jednym startupie, dalej w nim jestem, żeby było ciekawiej. E, w ciągu ostatniego półtorej roku mieliśmy cztery pivoty. I teraz te pivoty wiążą się z tym, że to nie jest tylko zmiana, że funkcjonalność będzie troszkę inaczej działać. To jest obrócenie praktycznie całego czasami e, business value, całego planu tej aplikacji, nie? I teraz gdybym za każdym razem, jak jest ten pivot, przy okazji miał zmieniać dziesięć różnych testów, to nie byłbym w stanie w ciągu tygodnia zrobić takiego pivota pod prototyp, nie?
Mhm.
I myślę, że to jest istotne, nie? Że żeby zrozumieć, czy T D D właśnie ma taką, mm, mm, jest takim naprawdę świętym Graalem developmentu, to trzeba sobie pierw odpowiedzieć, czy wszystkie aplikacje wymagają takiego samego poziomu skomplikowania, nie? Bo jeżeli uznacie, że tak, to prawdopodobnie spotkacie się z takim momentem, kiedy się zablokujecie w którymś momencie, nie?
No tak, i to jest to, to też nie jest tak, że nie robimy T D D, to już nie możemy go później dodać.
Każda aplikacja gdzieś tam właśnie jak przechodzi, może przejść już w ten tryb enterprise, gdzie już jest stabilna, działa i tak dalej, dodajemy tylko jakieś nowe feature'y, nie robimy już tych pivotów, to nie ma nic przeciwko temu, żeby zacząć stosować to T D D na późniejszym etapie.
Mhm. Znaczy, dokładnie, nie? Wiesz, jest coś takiego jak cykl życia aplikacji.
Mhm.
Pierw robisz jakiś tam prototyp, potem M V P, rozwijasz to M V P, a w którymś momencie dochodzisz do takiej wersji stabilnej, gdzie to już jest tak naprawdę dokładanie kolejnych feature'ów w różny sposób, nie?
Tak.
I teraz tak naprawdę jak jesteś w momencie, kiedy już masz jakąś taką utartą grupę feature'ów, które są stałe, no to prawdopodobnie od tego momentu możesz zacząć robić po prostu T D D i to będzie zdrowe, nie? Podejrzewam też, że gdybym miał robić e, modernizację, wiesz, przepisanie całej jakiejś aplikacji z jednej technologii na drugiej, na drugą, to pewnie też bym poszedł w T D D.
Mhm.
Czemu? Bo przepisujemy jeden do jeden feature'y. My wiemy, co, jak to ma działać.
Tak.
Wiemy dokładnie, jaki jest case. Wszystko jest opisane, nie?
I to, i to jest przypadek, gdzie to będzie bardzo pomocne, nie? Bo przepisując to, no unikniemy, ty, unikniemy tych błędów, które mogliśmy gdzieś tam pominąć, nie?
No dokładnie, nie? I wtedy wiesz, wiesz jak to ma działać, albo zakładasz, jak to ma działać, piszesz sobie test, przepisujesz funkcjonalność, idziesz do następnej, nie?
Mhm.
I tak powtarzasz ten proces, nie? Tylko że to jest właśnie proces dla aplikacji, które już mają bardzo, no, unormowane, u, u, wiesz, zabetonowane po prostu reguły biznesowe, nie?
Unormowane. Mhm.
Natomiast jeżeli potrzebujesz coś, co jest zwinne, co się będzie często zmieniać, to najbardziej kontrowersyjna opinia, jaką mogę powiedzieć, to jest olej testy. <laughs> Olej testy automatyczne, rób manualne, więcej manualnych i po prostu w tym, tej fazie szybkiego wzrostu lepiej w tym kierunku iść, niż bawić się po prostu, tracić czas na pisanie testów i bawienie się w potem ich naprawianie za każdym razem, jak musisz coś zmienić, nie?
Tak.
Nie zdziwię się, jak w którymś momencie osoby, które by miały testy w startupie, takim bardzo dynamicznym, usuną te testy albo wyłączą ich sprawdzanie.
Mhm.
Bo po prostu okaże się, że więcej czasu, jeżeli wiecie, więcej czasu spędzacie na pisanie testu albo naprawianie testów, to jest najgorsze, nie napisanie. Naprawianie testów niż na dewelopowanie feature'ów, to znaczy, że jest źle. <laughs>
No, więc testy ok, ale z głową.
Oj, bardzo z głową, nie? Natomiast dalej bym tutaj podzielił trochę, że jest ta pewna grupa osób, nie? W szczególności osoby, które wchodzą dopiero do I T, osoby, które czują, że nie są w stanie jeszcze tworzyć e, skalowalnego, testowalnego oprogramowania. Nie? Na naszych uczelniach wydaje mi się, że jeszcze nie uczą, jak testować aplikacje albo jak pisać aplikacje, które są potem możliwe do przetestowania.
Mhm.
To prawdopodobnie tym osobom bym proponował, żeby zanim zaczną klepać kod, żeby sobie te testy jednak napisały. Nie?
Tak, bo to jest właśnie, to T D D narzuca pewne rygory przy tworzeniu te, te, tego kodu. To jest, to jest bardzo dobre dla początkujących programistów i uważam, że Bardzo dobra rada, Adamie.
Znaczy, tak, znaczy, wiesz, ja zauważyłem...
Zamk- bo wiesz, oni się muszą zamknąć wtedy w, te, w, ty, w tych ramach i, i, i zadziałać, nauczyć się, a potem tak.
Tak. Tak, a potem możesz to olać, bo to ci wejdzie w krew, nie? To jest to, dlaczego, jak zapytacie prawdopodobnie większość takich, nie wiem, naprawdę doświadczonych, nie seniorów z nazwy, ani nie seniorów z wieku, tylko seniorów naprawdę z doświadczenia, jak ich zapytacie, czy używają T D D, to prawdopodobnie większość wam powie, że nie. I, nie po-, i teraz nie powiem wam nie dlatego, że tego nie lubi, tylko dlatego, że na tym etapie, jak spojrzycie na ich kod i czy on jest testowalny i czy generalnie ich aplikacje działają, to wyjdzie wam, że działają, działają poprawnie, są otestowane po fakcie, co prawda, ale są. No i generalnie ten kod nigdy nie ma problemu, żeby był testowalny, nie? Natomiast różnica wygląda trochę inaczej. Jak weźmiecie sobie statystycznego, początkującego programistę, który dopiero co wchodzi do I T, dacie mu do zrobienia coś, to o ile jakimś cudem ta osoba, nie wiem, nie przeczytała jakichś tam kilku książek, artykułów o tym, jak pisać te aplikacje, żeby były testowalne, to okaże się, że dostaniecie coś, co będzie działać. Prawdopodobnie będzie działać, żeby było śmieszniej. Mm. Ale w którymś momencie, jak dojdziemy do etapu, że chcemy zamrozić to i chcemy to otestować, to się okaże, że jesteśmy bardzo zablokowano, <laughs> bardzo zablokowani.
W ciemnym lesie. <laughs>
<laughs> Bo, bo po prostu aplikacja, nie wiem, żeby przetestować jakiś moduł, to tak naprawdę, wiecie, musicie tworzyć na nowo jakieś moduły, bo nie wiem, używacie tam singletonów czy coś w tym stylu i okazuje się, że to już jest po prostu tak tragiczne do testowania, że trzeba to przepisać, nie? Oczywiście takie rzeczy pewnie powinny wyjść w code review, no ale znowu, mówimy o startupach. Często w startupach to jest tak dynamiczne, że to code review to tak naprawdę proces developmentu sprowadza się do trunk-based development, wszystko trafia do mastera i code review to się robi na żywo, jak się wchodzi po prostu w dany plik i widzisz, patrzysz i o jacie, kto panu tak...
Tak. No ja nie robię tego taska, ja nie robię tego taska.
<laughs>
<laughs>
No, dlatego mówię, nie? Tak wracając tutaj do tego sedna, nie? Nie używałbym T D D wszędzie. Uważam, że to jest po prostu przerost formy nad treścią. Uważam, że jeżeli, wiecie, idziecie na konferencję i ktoś wam mówi, że macie używać T D D wszędzie, to was okłamuje.
Coś musi z tego mieć.
Tak, no prawdopodobnie.
<laughs> Może sprzedaję jakieś kursy.
Albo książki, nie? Natomiast używałbym T D D tam, gdzie naprawdę to ma sens, czyli właśnie przepisywanie aplikacji, już bardzo stabilne systemy, gdzie po prostu wiecie, że jak napiszecie ten test, to za tydzień nie będziecie znowu tam wchodzić i go całego orać od nowa, nie?
Stabilne aplikacje. Mhm.
Bo się zmieniły wymagania biznesowe. Z zaskoczenia.
No, to się ba- ale to, to jest śmieszne, to się bardzo często zdarza w takich dynamicznych aplikacjach na początkowej fazie każdej aplikacji.
Nie?
Tutaj ja bym dodał jeszcze, że To, co Adam powiedział, to jest super, ale fakt faktem, żeby znać tą metodologię, też jest bardzo istotne i to też, co Adam mówił, żeby ci początkujący adepci programowania jednak to T D D sobie wykorzystali. Więc poznanie tego, nauczenie się pisania tych testów na pewno, na pewno wam się wszystkim przyda. Ale czy T D D to must have? Hmm.
No, myślę, że myślę, że w obecnych czasach i w przyszłości, patrząc na to, jak wygląda sytuacja w rozwoju A I-ów, myślę, że damy sobie radę bez.
No, ja myślę, że tym optymistycznym akcentem <laughs> pewnie większość z was się ucieszy, że jednak te testy e, będą coraz łatwiejsze do, do tworzenia.
Bardzo optymistycznym.
Mm, możemy chyba powoli kończyć.
<laughs> Myślę, że możemy kończyć, więc tutaj na zakończenie używajcie T D D tak ze zdrowym rozsądkiem i myślę, że to jest podsumowanie tego odcinka. I co? Dzięki wielkie i do usłyszenia.
Cześć.